Cześć, witam w kolejnym odcinku serii Bry, jak mogę pomóc. Dzisiaj to będzie drugi odcinek z naszego czujnika zalania. Opowiemy sobie o tej części bardziej praktycznie, dodamy urządzenie do systemu, pokażę, jak je skonfigurować, co zaznaczyć, żeby wykorzystać lepiej ten czujnik i jak wykorzystać jego właściwości. Przede wszystkim, żeby uruchomić ten czujnik, to oczywiście trzeba go otworzyć poprzez przekręcenie i włożenie baterii. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, można też do niego dać zasilanie na stałe. Jak bateria będzie sprawna, system, nasz Flood Sensor potwierdzi dźwiękiem, że działa. I pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, to dodać urządzenie do centralki. Czyli idziemy, otwieramy centralkę, robimy dodaj urządzenie, urządzenie Z-Wave, rozpocznij, klikamy trzy razy i urządzenie powinno nam się dodać. Tutaj w środku znajduje się taka dźwignienka, którą trzeba nacisnąć po prostu trzy razy. Czekamy, aż moduł się nam doda do systemu. Teraz jest bardzo fajne menu, które będzie nas prowadziło poprzez ustawienia. Chłopaki z softu zrobili kawał dobrej pracy. Otworzyło nam się menu. Detektor zalania. No to zróbmy sobie, że czujnik zalania. Jeżeli miałbym pomieszczenia, to oczywiście mógłbym wybrać pomieszczenie, do którego należy dodać ten czujnik. Potem mamy czujnik temperatury, czyli czujnik na przykład podłoga, e, czujnik temperatury, podłoga. Dalej zakończ. Mamy, jak widzicie, dodany czujnik zalania już do systemu. Podaje stan naładowania baterii. Zamykamy. I jak skonfigurować i poustawiać ten czujnik? Po pierwsze, jeżeli wejdziemy w ustawienia, możemy zmienić jego ikonę, jeżeli byśmy chcieli. Natomiast nas będą interesowały powiadomienia. Zobaczcie, że mamy od razu domyślnie ustawione, że ma powiadamiać o dwóch zdarzeniach. O tym, że jest niski poziom naładowania baterii e-mailem i powiadomieniem, a zalań, o, o zalaniu powiadam mnie co minutę e-mailem i pushem krytycznym i wysyłaj do admina. Jeżeli byśmy mieli więcej użytkowników, to oczywiście możemy to e, zaznaczyć, żeby powiadamiał nas, naszą e, lepszą połowę życia, nasze dzieci, naszych rodziców, żeby ktoś szybko zareagował e, na to, że mamy w domu zalanie.
Jeżeli wejdziemy w parametry, to zobaczcie, że e, można pozmieniać wiele różnych ustawień. Można włączyć i wyłączyć e, diody i sygnału, e, akusty-, sygnał akustyczny, e, opóźnienie odwołania e, naruszenia zalania, wymuszony poziom e, ściemnienia otwarcia rolet podczas wysłania komendy włącz, otwórz do urządzeń z drugiej grupy asocjacyjnej. Generalnie, jeżeli poprzez asocjację przypiszemy inne urządzenie, to od razu też za pomocą czujnika zalania możemy go sterować. Bardzo dużą zaletą systemu Z-Wave jest to, że możemy robić akcje niezależnie od centralki, czyli połączenia bezpośrednio czujnik zalania i moduł, którym będziemy sterować. Tutaj bardzo fajnym przykładem będzie połączenie naszego czujnika zalania z nakładką na zawór kulowy, który automatycznie będzie nam się zamykał. Kolejną fajną e, opcją, którą możemy ustawić, e, pokażę to Wam na przykładzie mojej e, prywatnej centralki. E, Zobaczcie, że w, chociażby w każdym module e, znajdzie się taki parametr, jak ten moduł ma się zachowywać na alarm zalania. Czujnik zalania będzie krzyczał w eterze, że uwaga, jest zalanie, to tak jakby mówiąc bardzo kolokwialnie. I teraz w każdym module możemy ustawić, jak ma się zachować na alarm tego typu. I zobaczcie, parametr czterdziesty pierwszy, reakcja na alarm zalania, w tym module mogę włączyć albo żeby nie reagował, albo żeby włączył obciążenie, czyli włączył obwód, którym sterujemy, wyłączył obciążenie, czyli raczej standardowe działanie w przypadku zalania, bo nie chcemy, żeby mieć zwarcie albo przepięcie w instalacji elektrycznej, albo włączyć tryb migania, czyli żeby poprzez miganie system ostrzegał nas o potencjalnym zalaniu. Wróćmy do naszego czujnika zalania. Oczywiście tych ustawień jest kilka różnych. Pamiętajcie o tym, żeby nie zmieniać parametrów na zbyt czułe, czyli jeżeli będziemy mieli, zmienimy interwał pomiaru temperatury zamiast trzystu sekund, zrobimy go na jedną sekundę, to pamiętajcie o tym, że czujnik zalania wtedy szybciej nam się rozładuje. Tak samo jeżeli chodzi o histerezy pomiaru temperatury. O co tu chodzi? O ile musi się zmienić temperatura, żeby nowa temperatura została e, zaraportowana. Zobaczcie, że domyślnie jest to ustawione na pół stopnia Celsjusza. Jeżeli zmieniłbym ten parametr na dużo bardziej czuły, to automatycznie czujnik zacznie częściej wysyłać raporty i szybciej rozładować baterię. Jakiś mały Im jakiś mały zakres zmian temperatury jak najbardziej tak. Myślę, że pół stopnia to jest to, co jak najbardziej powinno być ustawione, bo mniejsze odczyty nie mają tak naprawdę na znaczenia, bo pamiętajcie, że też ciało nie odczuwa zmian o pół stopnia Celsjusza, tylko to się musi zmienić mniej więcej o jeden stopień Celsjusza, żeby dla Was ta temperatura była odczuwalna. Zobaczcie, że też mamy kolejne ciekawe parametry. Próg alarmu niskiej temperatury i próg alarmu wysokiej temperatury. Pamiętajcie, że jak mamy ogrzewanie podłogowe wodne, to największym zagrożeniem dla tego ogrzewania wodnego jest zamarzanie podłogi, czyli to, że tą wodę w tym ogrzewaniu nam rozsadzi i zniszczy instalację i możemy dzięki temu poza zalaniem mieć informację o tym, że ta podłoga nam zamarza i tutaj możemy to ustawić w skali, co prawda do minus stu stopni Celsjusza, natomiast nam będzie zależało, żeby na przykład czujnik raportował przy dwóch stopniach Celsjusza, że zmienia nam się, że to zagrożenie o potencjalnym zamarzaniu mamy. Kolejnym jest próg wysokiej temperatury. To jest istotne akurat w przypadku ogrzewania elektrycznego, bo jeżeli będziemy mieli przegrzaną podłogę, to automatycznie ta podłoga nam spęka i, i zbyt wysoka temperatura podłogi będzie powodowała, że będziemy mieli potem ząka w postaci spękanej podłogi. I tutaj to ostrzeganie jak najbardziej możemy zmienić i ustawić sobie na zadaną wartość. Oczywiście każdy czujnik w naszym systemie będzie też informował o potencjalnym pożarze. I jeżeli ta temperatura zostanie przekroczona, taki domyślny próg w centralce to jest sześćdziesiąt stopni Celsjusza, to automatycznie zostanie do nas wysłana informacja, że mamy potencjalny pożar, no bo sześćdziesiąt stopni Celsjusza to już jest trochę za dużo. Oczywiście to można zmienić w, jako opcję w głównych urządzeniach. Mamy tutaj progi o potencjalnym wysyłaniu informacji o potencjalnym zamarzaniu dla wszystkich tem- czujników tem- temperatury i o potencjalnym pożarze. Jeżeli stwierdzimy, że sześćdziesiąt stopni to jest dla nas za mało, możemy oczywiście zmienić na siedemdziesiąt. I właściwie e, tyle by było o czujniku e, zalania. Pamiętajcie, że warto go umieścić tam, gdzie mamy połączenia giętkie, czyli pralka, zmywarka, suszarka, tego typu elementy najprawdopodobniej prędzej czy później spowodują nam zalanie. Oczywiście takim dobrym miejscem dla tego czujnika jest kotłownia. Umieśćcie też w takich miejscach, żeby potem łatwo było Wam go sięgnąć. Taki zwyczaj mam, że otwieram cokół i w tym pod, pod szafką, pod meblami wrzucam tam czujnik zalania, a jak z powrotem po prostu potrzebuję go sięgnąć, to sięgam za pomocą szczotki. Ot cała filozofia radzenia sobie z tym, tym czujnikiem zalania. Jeszcze może zróbmy taką prostą scenę z czujnikiem zalania o powiadamianiu, czyli możemy zrobić scenę blokową.
Jeżeli chcielibyśmy mieć dodatkowe powiadomienie, wtedy wybieramy urządzenie, wybieramy ten nasz czujnik zalania. Kiedy jest wyciek wody, wybierz, wykryto, wyślij nam powiadomienie, na przykład pushem i e-mailem do użytkownika admin. Uwaga, zalanie. I e-mailem uwaga, zalanie. Zapisz. I to jest cała filozofia. Teraz jeżeli wejdę na telefon, pozwolę sobie go wyjąć i automatycznie teraz spowoduje, że czujnik zacznie nam piszczeć, zasymuluje zalanie, to na moim telefonie po chwili pojawi się informacja o potencjalnym zalaniu. No dobrze, skoro zrobiliśmy scenę, pozwolę sobie zasymulować e, sytuację, w której e, mamy zalanie. Dotknę tutaj teraz nóżek, czujnik zaczyna nam piszczeć i automatycznie dostajemy powiadomienie o, e, na naszą centralkę z przejściem maila, już z powiadomieniem. E, na telefonie pojawił mi się push e, informujący o tym, że mam zalanie w mieszkaniu. Także dość prosto się to konfiguruje poprzez sceny, poprzez powiadomienia. Ten czujnik może nas powiadamiać na, o potencjalnym zalaniu. Oczywiście można to, tak jak mówiłem, sprzężyć z innymi urządzeniami, ponieważ system FIBARO, system Z-Wave działa jak system rozproszony i wcale niekoniecznie musi działać nam centralka, aby moduły zareagowały na alarm zalania, pożaru czy innego typu alarmy. Po prostu w firmware'ze tych urządzeń można to zmienić, to Wam pokazywałem. Mam nadzieję, że ta e, krótka e, informacja o tym czujniku Wam pomogła i teraz będziecie wiedzieli, jak sobie z tym czujnikiem e, spokojnie poradzić. Dzięki za e, wizytę. Lajkujcie, subskrybujcie, e, komentujcie, zadawajcie pytania. Pozdrawiam, do następnego razu.